W tym materiale pokażę Wam wszystko, co trzeba wiedzieć o craftingu w Last Epochu, żebyście byli w stanie stworzyć doskonały przedmiot dla Waszego buildu. Zapraszam! Crafting jest podstawą Last Epocha, ale tym, co sprawia, że jest tak unikalny w porównaniu do takich gier jak Diablo czy Path of Exile, to to, że możecie wybrać, co zostanie wykonane na waszym przedmiocie i jesteście ograniczeni jedynie tym, jakie macie szczęście przy ulepszaniu lub usuwaniu wybranych afiksów tak zwanym potencjałem wykucia, o czym opowiem nieco później. Są trzy kategorie materiałów rzemieślniczych, których będziemy używali w craftingu. Affix shardy, czyli odłamki do rzemiosła, glyfy oraz runy. Najpierw wytłumaczę, co to są i jak działają affix shardy, które możemy umieścić w maksymalnie czterech polach naszego stołu rzemieślniczego. Dwa tak zwane prefiksy oraz dwa sufiksy. Prefiksy są to dwie górne statystyki na przedmiocie, które przeważnie poprawiają nasze zdolności ofensywne, a sufiksy to dwie dolne statystyki na przedmiocie, które poza paroma wyjątkami poprawiają nasze zdolności defensywne. Możecie je również odróżnić dzięki małym białym strzałkom po bokach. Lewe to prefiksy, prawe sufiksy. Możecie ulepszyć stopień afiksów, używając właśnie afiks shardów i za każdym razem, gdy ten stopień zwiększacie, zwiększa to efekt danego afiksu, którego maksymalny stopień wynosi 5. Macie również szansę trafić krytyczny sukces, kiedy ulepszacie dany afiks, dzięki któremu dostajecie dodatkowe ulepszenie losowego afiksu na przedmiocie bez zużycia dodatkowego potencjału wykucia. Pro tip: przytrzymanie alta razem z kontrolem i najechanie kursorem na przedmiot pokaże poziomy afiksów oraz przedział, w jaki mogą wylosować się statystyki. Affix shardy dropią praktycznie co chwilę, więc używajcie ich, kiedy tylko chcecie. Wyjątkiem są rzadkie shardy, jak na przykład takie, które dają jeden do wszystkich umiejętności, czy specjalne dla konkretnej klasy i takie lepiej zostawić na endgame'owy gear. Dobra, jak już znamy podstawę afiksów i jak one działają, omówmy najważniejszy aspekt craftu w Last Epochu, czyli potencjał wykucia. Wszystkie normalne, magiczne, rzadkie i exalted przedmioty generowane są z losową wartością potencjału. Im rzadszy przedmiot, tym większa wartość potencjału. Za każdym razem, gdy dodajecie, zmieniacie lub ulepszacie afiks, zużywana jest losowa wartość potencjału wykucia. Gdy potencjał przedmiotu spadnie do zera, jego wykuwanie nie będzie już możliwe. Gdy potencjał przedmiotu spadnie do zera, jego wykuwanie nie będzie już możliwe, ale możecie zwiększyć swoje szanse, żeby zachować potencjał wykucia podczas craftu poprzez użycie glyfu nadziei, który ma 20% szansy na jego niezmniejszenie. Więc jak działają glyfy? Macie tutaj parę przykładów, którego glyfu powinniście użyć w zależności od sytuacji. Ok, więc mam tutaj magiczną maczugę, która posiada 13 potencjału wykucia, jeden otwarty slot prefiksu, jeden otwarty slot sufiksu. Załóżmy, że chcę dodać obrażenia fizyczne, więc klikam plusik tutaj, wybieram zakładkę prefiksy, a następnie szukam zwiększenia obrażeń fizycznych.
Później wybieram glyf nadziei i klikam dodaj afiks. Niestety w tym przypadku szczęście mi nie dopisało, glyf nadziei nie zadziałał, straciłem 13 mojego potencjału wykucia, czyli całą wartość, co sprawia, że z tym przedmiotem nic więcej już nie jestem w stanie zrobić. Spójrzmy na inny przykład, gdzie szczęście bardziej mi dopisało. Chcę dodać obrażenia od ognia do mojego sztyletu. Wybieram glyf nadziei i klikam dodaj afiks. Za pierwszym razem nie zaskoczyło, a za drugim nie dość, że mieliśmy krytyczny sukces, to jeszcze glyf nadziei zaskoczył i nic nie kosztowało mnie to potencjału wykucia. Dobra, skoro chcę zrobić build pod ogień, mam problem, ponieważ mam zarówno obrażenia od błyskawic oraz obrażenia od ognia, ale w Last Epochu możemy to naprawić. Kliknijmy więc w prefiks obrażeń od błyskawic i zamieńmy glyf nadziei na glyf chaosu. To zwiększy poziom prefiksu i zamieni go na inny losowy. Docelowo chcecie używać tego glyfu, kiedy macie inne statystyki, których potrzebujecie na przedmiocie, bo tylko jeden afiks nie będzie jakoś super działał na wasz build, ale użyjmy go teraz, żeby pokazać wam, jak działa. Dobra, trafiliśmy szansę na trafienie krytyczne od razu na poziomie piątym, czyli maksymalnym. Powiedzmy, że będzie to w miarę ok działało z naszym prefiksem z obrażeniami do ognia. Czasami traficie na item, którego statystyka wylosowała się w dobrym lub maksymalnym przedziale. Jak możecie zauważyć na przykładzie tej różdżki, zwiększenie obrażeń od błyskawic wynosi 20%, a zakres wynosi od 10 do 21, czyli prawie maks. Jednak siedzi na stopniu pierwszym. Za każdym razem, gdy ulepszacie afiks na wyższy stopień, wylosowana wartość z przedziału będzie się zmieniać. Jednak możemy temu zapobiec, używając glyfu porządku, który zatrzyma aktualną wartość z przedziału. Teraz mamy napis ulepsz do 36%, co jest prawie maksymalną wartością następnego stopnia prefiksu. Najlepiej używać tego glyfu, jak macie statystykę, której naprawdę potrzebujecie i wylosowała się w wysokim zakresie swojego stopnia. Pamiętajcie, że każde użycie zużywa potencjał wykucia i nie możecie w tym przypadku używać glyfu nadziei. Ostatni glyf to glyf rozpaczy. Są one bardzo rzadkie i powinny być używane na waszym najlepszym girze. Glyf ten ma szansę zapieczętować wybraną statystykę, stwarzając dla niej specjalne małe pole, które nie zabiera slota z prefiksu albo sufiksu. Idealna rzecz do min-maksowania waszego giru. I na samym końcu runy. Nie doszedłem jeszcze do endgame'u, więc wytłumaczę tylko te, których będziecie używać najczęściej, czyli runa roztrzaskania i runa usuwania. Obu używa się, żeby zdobyć odłamki, ale stopień każdej statystyki ma wpływ na ilość affix shardów, jakie otrzymujemy. Czyli afiks stopnia pierwszego da nam jeden odłamek, a afiks stopnia piątego 5 odłamków. Runa roztrzaskania niszczy przedmiot i daje losową ilość odłamków, ale nie ma gwarancji, że dostaniecie te, które chcecie. Dla przykładu spójrzcie na tą różdżkę z trzema afiksami. Zwróćcie uwagę na poziom drugiej szansy na ochłodzenie przy trafieniu, poziom czwarty obrażeń od ognia i poziom trzeci obrażeń nekrotycznych.
Po roztrzaskaniu dostałem dwa odłamki ochłodzenia przy trafieniu, jeden odłamek obrażeń od ognia, jeden odłamek obrażeń nekrotycznych. Dostałbym wszystkie odłamki, gdybym użył runy usuwania, która jest bardziej efektowna i daje wszystkie shardy z itemu. Minusem używania tej runy jest to, że kosztuje sporo potencjału wykucia i nie może zostać użyta na przedmiotach, które tego potencjału mają zero. W tym poradniku to by było na tyle. Jeżeli Ci się podobało, zostaw łapkę w górę, jeżeli nie, to łapkę w dół. Daj znać w komentarzu, co myślisz o takiej formie poradników na przyszłość i do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!